Środa pierwszego tygodnia Adwentu. Ewangelia Mateusza, rozdział 15, wersety 29 do 37. Jezus ociera łzy i daje cudowny pokarm. W kolejnych dniach adwentowego oczekiwania coraz lepiej poznajemy Pana, aby gdy wreszcie nadejdzie, każdy z nas mógł Go rozpoznać. Jaki jest Jezus, którego widzimy w dzisiejszej dobrej nowinie? Jest kimś wrażliwym na ludzkie potrzeby. Bóg nie przechodzi obojętnie obok ludzkiego cierpienia. Pochyla się nad każdym, kto nie domaga duchowo, moralnie, psychicznie lub fizycznie. Uzdrawia chorych i nawet cudownie rozmnaża chleb, aby nakarmić głodnych. Nieprawdą jest, że Bóg jest nieczuły na nasze braki i cierpienia. Aby jednak doświadczyć uzdrowienia, trzeba pójść do Jezusa i powiedzieć Mu o swoich potrzebach. Ktoś może zapytać, ale po co? Skoro Bóg wszystko wie, to znaczy, że wie również o moich problemach. Tak, ale potrzeba, aby te problemy nazwać po imieniu. Kiedy Jezus pytał niewidomego z Jerycha, czego pragnie, dobrze wiedział, co jest jego problemem. To pytanie było potrzebne temu choremu. To pytanie jest też potrzebne nam, abyśmy odpowiadając na nie sami zrozumieli, że nie ma dla nas innego ratunku jak tylko Chrystus, który po to przyszedł na świat, aby nas wyzwolić z wszystkiego, co nas zniewala. Kiedy czytam ten fragment Ewangelii, zaskakuje mnie fakt, że tych ludzi, którzy przez 3 dni słuchali Jezusa, nawet głód nie zmusił do powrotu do domu. To naprawdę zadziwiające. Nie jedli 3 dni, a ich odczucie głodu chleba było mniejsze niż odczucie głodu Słowa Bożego. Słuchając tych słów, postawmy sobie pytanie, czy i my jesteśmy tak głodni Ewangelii, jak tamten tłum? Czy Słowo Boże pociąga nas bardziej niż cokolwiek innego na tym świecie? Jak często zasiadamy do duchowej uczty, aby czytać Biblię lub słuchać jej słów? Boże nasz Ojcze, wzbudź we mnie wielkie pragnienie słuchania Twojego słowa. Udziel mi głodu poznawania Twojej prawdy, objawionej na kartach Pisma Świętego.